Rusza kolejna edycja budżetu obywatelskiego Tczewa. Projekty będzie można składać od dwudziestego czwartego stycznia do trzynastego lutego. Na jakie pomysły czekają urzędnicy?
Czekamy na nowe projekty, na ciekawe projekty, na coś, z czym zaskoczą nasz, nas mieszkańcy. Mam nadzieję właśnie, że coś, co pomoże nam wspólnie żyć w tym mieście.
To nie muszą być tylko siłownie, place zabaw. Rozumiem, że to mogą być też takie zadania infrastrukturalne.
Są dwa dwojakiego rodzaju projekty. Jedne te duże, ograniczone kwotą dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, drugie małe, ograniczone kwotą dwudziestu pięciu tysięcy złotych i myślę, że w to wiele zadań się wpisuje. Tutaj nie ma ograniczenia, z jakiego rejonu miasta, kto zgłasza. Potem one zostaną sprawdzone przez urzędników pod względem wykonalności, pod względem właśnie środków, które trzeba na nie przeznaczyć. Jeżeli wszystko zagra, no to będą głosowane. Te, które uzyskają najwięcej poparcia, zostaną przyjęte i umieszczone w tym tak zwanym dużym budżecie, który jest przygotowywany na przełomie września, października.
Do podziału tradycyjnie jest milion złotych. Wszelkie szczegóły można znaleźć na stronie w w w kropka b o kropka tczew kropka p l.